Siemanko widzowie, ja jestem Kon i witam was w kolejnym Isaaczku. Dzisiaj zagramy sobie podejście Greedier Mode, nie no, Hard Mode'a na jakąś postacią losową myślę, którą jeszcze nie mamy za dużo odblokowane. Jaka postać się wylosuje tym razem? Kurczę, Blue Baby. Los zadecydował. Nie będę się z losem kłócił. Może, może to znak, może to znak, jak gra powiedziała zagraj Blue Baby, to może da coś dobrego i... Unicorn Stamp. Nie no, ten pierwszy, pierwszy Treasure Room to widzę pokazał. Pokazał, nic nie pokazał sobą, pokazał, że jest żałosny. Ale tu za to jakbym dwie bomby dostał, to by było przyjemnie. Dużo zdrowia mogłoby się trafić. E, dobra. Dużo kupy. Dużo kupy jest. Jak na razie widzę, udaje się ładnie to rozgrywać. E, Soul Heart. E, czy tutaj... Co w sklepie? W sumie nic ciekawego. Bateryjka Overcharge'a by mi pozwalała zrobić, czyli mógłbym dwie kupy przy sobie nosić. Czyli takie długie wstrzymywanie. Dobra. Ło. Uuu, jak tu, tu, jak tu nie otrzymam obrażeń, to było ryzykowne. Kurczę, nie będzie bombek? Chociaż jedna, chociaż jedna, żebym tego Ete-, y, Eternal Hearta dostał. Fisia, kocie, proszę, odejdź. Nie purkaj mi teraz do mikrofonu. Nie ma bomby. Sadgę. No może z walki z bossem bombkę jakąś dostanę, no chociaż jedną. Chociaż jedną, bo bym chciał tego Eternal Hearta ze-, zebrać. No dobra, to już tego Soul Hearta wrócę, nie będę się musiał przynajmniej wracać, jak, yy, bym miał nie... Kot Fisia! Trąciłaś mi mikrofon, małpeczko. Yy, dobra. Dobra, jedziemy, jedziemy z tym Duke of Flies. Tu nie powinienem otrzymać obrażeń, jak się skupię wystarczająco mocno. Ale trochę szkoda, że tego Unicorn Stampa dostałem. Jakiś damage up, fajny, jakby mi siadł na tym. Albo w sumie jakbym dostał matchstick. Nie matchstick, tylko bu-, yy, Oj, pudełko z zapałkami. Zapomniałem nazwy. E, Syntol. Syntol też jest git. Damage up, range up. No niestety zostawiamy dwa kamienie z X-em i Soul Hearta. Eternal Hearta. Ale zdrowie na plus po pierwszym piętrze i to jeszcze Blue Baby? Ło. Dobra. Dobrze idzie, za, zadziwiają. No i się, no i pochwaliłem za szybko. Yy, bombkę mamy, ale i tak ze zdrowiem jesteśmy trochę na plusie. Ło, jak tu, jak to mnie ominęło, to... To był fart. Yy, left hand. Ok, yy, left hand może być spoko. Może mi zagwarantować bardzo dużo... Yy, bardzo dużo soul heartów. Dobra. Dobra, tu dobrze, dobrze użyty item aktywny. Dobrze, że miałem ten ładunek. Kolejna bombka. Ja nie narzekam. Yy, dobrze jest, tylko jakieś klucze, jakbym teraz jeszcze tylko dostał, to już bym był bardzo zadowolony. I jejku, ten Syntol, ten damage up, który dostałem, jest... Prześwietnie się z nim bawię. Dobra, kluczyk, chociaż jeden. No co tu jest tyle bomb? Yy... Bomby i pieniądze jak na razie tylko mi lecą. Yy... Może będzie tu secret room? Nie ma, ale chyba też nie za dobrze postawiłem. Chociaż bomba niby by złapała, czyli tu nie będzie. Dobra, jeden klucz, proszę, gro, kochana. Albo w sklepie jeden kluczyk, więc to już wtedy wysadzę. A nie, do sklepu też sobie nie wejdę. Mm, daj. O! Dobra, tu też nie ma secret roomu. Więc do... I kluczyk mi daj. Kluczyk mi daj, proszę ja ciebie. Kluczyk bardzo bym chciał. Będę wtedy w niebie. Eee... Tu może być secret room. Jest, tylko czy ja chcę teraz wejść do curse roomu, czy do sklepu? Biblia, której nie kupię. Kurczę, no... Wal- w walce z bossem może dostanę coś takiego, co by mi faktycznie zadziałało dobrze?
Dobra, walka z Monstro. To się muszę skoncentrować, a i... Ja chcę tą piżamkę najpierw chyba... Wow! To trochę... Nie sądziłem, że mnie trafi. Dobra, Devil Room oleję, bo będzie mi szkoda, szkoda jak zobaczę jakiś itemek, za którego nie będę mógł wziąć. Chociaż no niby mógłbym wziąć. Bo te, bo był, bo Blue Baby teraz ma zwykłe ceny za ten. Black Hearta jeszcze dostałem. Nie potrzebuję więcej bomb, proszę. Dobra. Wejdę i co tu dostanę? Nic ciekawego. Co najwyżej mógłbym wziąć... Yy, wziąć... Wziąć... Yy, Ouija board. O! Fu, pilniczek. Pilniczek zdecydowanie bardziej mi się opłaca w tym momencie niż, yy, wzię-, niż left hand. Aczkolwiek left hand też jest super. Bo mogę dostawać po prostu tu dwie troll bomby. Mm, nie lubię, ta, nie podoba mi się ta sytuacja, że ani do sklepu, ani do tego. Czy ja chcę ryzykować, że ta piguła to będzie Bombs are Keys? Jaka jest szansa, że to będzie Bombs are Keys? Nie wiem. Sprawdźmy to.
Full health.
Full health. Dobra, no nie ma źle. Piątkę przynajmniej dostałem z Begar, z Shopkeepera. No i dobra, no to co, lecimy na następne piętro. No, trudno, no, zapowiada się to podejście całkiem przyjemnie. Jak, jak na razie przynajmniej. Dobra, tego mini Duke'a z-, załatwimy. Kluczyk, nareszcie. To chyba w ogóle pierwszy... Pierwszy kluczyk podejścia chyba. Dobra, tu, o, tu jak tu tak... Tu ładnie się udało zrobić tak, że nie otrzymałem tu obrażeń. Co w Curse Roomie? Dużo bomb, duże ilości troll bomb. Ej, dobra, w sumie bomby to też nie jest taki najgorszy op-, nie najgorsza opcja. Tu nie ma Secret Roomu, tu nie może być Secret Roomu, tu mógłby być Secret Room i jest tu Secret Room. A w Secret Roomie pieniążki. E, z-, wysadzimy z tego shopkeepera i sobie mm, z tego keeperka sobie wysadzimy i Dobra, to się muszę troszkę skupić, żeby tu nie dostać... Ło, tu było blisko otrzymania obrażeń. Dobra. Dobra. Ło, tu bym sam prawie w to wszedł. Dobra, i elegancko. Kolejny kluczyk, więc jest super. Dobra, tu się nie muszę przynajmniej martwić o to, że, nie ma, że na kolce wpadnę. A to jest dobra opcja, nie, nie musieć się martwić o kolce. Zwłaszcza, że ja mam tendencję do wchodzenia na kolce. Nie pamiętam, czy to też piguła, którą no nie będę ryzykował. Ktoś by powiedział, że... U, jak ja tego uniknąłem. Czego już... A, trudny pokój, trudny pokój. Dobra, Black Hearta straciłem, ale... Ale okej, dopóki nie spadnę poniżej trzech Soul Heartów, to jest naprawdę dobrze. Yy, więcej kluczy. Gra chyba stwierdziła, a nie będziemy mu dawać kluczy przez dwa piętra, a teraz będziemy mu dawać tyle kluczy, że będzie zadowolony i nie będzie marudził. Dobra, tylko teraz jakbym jeszcze tylko prosił jakiś dobry item w Treasure Roomie. Hej, Ludovico? Czy ja chcę Ludovico? Ludovico ma dobry potencjał. Wezmę. <laughs> Co? Prze... Dobra. Pełne, pełne skupienie teraz musi być, bo żeby dobrze grać z Ludovico, to ja bym potrzebował bardzo dobrze, dobrze się skoncentrować na tym, co robię, to po pierwsze. Sklep z chęcią odwiedzę. Dobra, tu mi się udało nie otrzymać obrażeń. Liczę sobie na razie wal... A, chwila, kolcy nie ma. No kolce. Dobra. To ładnie. Św... Zapomniałem, że to jak świetny to jest ten trinket, ten pilniczek. Dobra. Mm, teraz po prostu podjechać tak. Ale czego się to jeszcze otworzyło? Jak tu jeszcze są przeciwnicy. Nie rozumiem, dlaczego te drzwi się otworzyły. Yy, pielucha. Wysadzę tego keeper. Wysadzę tego shopkeepera. Muchy mi zleciały. To nie, nie, nie podoba mi się to, że mi muchy tu akurat zleciały. E, dobra, idziemy na bossa. No, zależy od tego, jaki boss będzie, to albo bardzo fajnie mi... O nie. Daj ty mi żyć. Teraz go tylko tak prowokować, żeby skakał na...
Za kamieniem. To teraz tu Ludovico na przykład na tym bossie się świetnie spisze. Bo ja będę się, ja się muszę tylko skoncentrować tak naprawdę na, na unikach. No i cudownie to poszło. Placenta, czyli po prostu H P up, no niestety bez regeneracji zdrowia. E, czy Whore of Babylon działa tak, jak ja myślę, że działa? Ej, dobra, szczerze wziąłbym, bo... Zadziała? Zadziała! Dobra, worth it, giga worth it. Mm, dobra, to co, lecimy na następne piętro? To jakieś takie dobre to podejście jest. Tylko mam tak, trzy zdrowia dalej. Co w Curse Roomie? Same pająki. Ale też mam tak fajne obrażenia. Dobra, sprawdzę tu od razu, bo tu też może być Secret Room niby. Te teoretycznie jest taka szansa. Walka z Pride'em. Dobra. Walka z Pride'em to akurat się nie muszę bardzo mocno martwić. Czy będzie tu Secret Room? Nie ma, czyli nie wejdę sobie do Boss Challenge Roomu. Ło, dobra, tu... Ło, chwila. Ło, czemu? Nie, zablokowałem się. Dobra, to było niebezpieczne, zwłaszcza ta kupa prawie mnie zdradziła tutaj będąca. Ej, dobra, dlaczego ja dostałem całe serduszko obrażeń od tych dwóch przeciwników? To jest, czuję się z, z deczka oszukany. Od kiedy Glowbeny biją tak mocno? Do... O, Soulhearcik. Dobra. Hosty bez czapki. Yy, tu mogę wykorzystać kupę, żeby przejść pod tego Soulhearta. To elegancko, dobra. Yy, Judgment. Hmm, okej.
Judgment.
Do wysadzenia od razu. Yy, dobra.
Of club.
Więcej bomb to... Dobra, tu mi pomoże trochę bomba. Gdzie jest moje Ludovico? Trochę mam za mały... Shot speed upik. Shot speed trochę mam mały. Ło, tu, a tu nie, tu nie, tu nie wchodzę, tu nie wchodzę, tu nie wchodzę. Żem się prawie sam zrobił w... W balonu. E, zablokowałem się. Czemu Glowbeny biją mnie za całe serduszko? O, to nie są czempiony. Czuję się trochę oszukany w tym momencie, widzowie.
Czemu biją za całe serduszko? Oj, to nie będzie przyjemny pokój. Dobra, skoncentrować się. Obrażenia mam duże, więc kot mi wskoczył na stolik. Ło. Dobra, tu musi wsiąść pełna koncentracja w tym momencie. I dobra, mam nadzieję, że... Ło. Dobra. Dobra. Arcade Room. Niekoniecznie chcę go odwiedzać. Dobra. Sklepik sior. W sklepiksiorze nic zbyt ciekawego, ale może piątka? Piątka, jak najbardziej. Mm, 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 mm. To jeszcze tylko Treasure Room odwiedzić i można iść na bossa. Dobra, tu Gisze to... Gisze to akurat nie są jakieś trudne, trudni przeciwnicy i tu mam... Mam kontakt. Szansa na efekt Feara, więc jak najbardziej. Jak najbardziej w sumie to jest w porządku. Wejdę sobie może do Arcade Roomu, może coś dobrego tam trafię. No niekoniecznie, ale wysadzę to. Uuu. Ło, nie, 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 to mi będzie strasznie utrudniało kontrolę nad Ludovico. Więc dobra. Mm. Jakiś efekt samonaprowadzania by mi się przydał. Mam nadzieję, że Devil Deal mi się nie trafi. Uuu, on się może tutaj trafić? Dobra, muszę się skoncentrować, bo nie chcę otrzymać od niego obrażeń. Nie ma trudnego patternu ataków. A dobra, paraliż dostał. Dobra. H P up. Spoko, nie narzekam. Mam niedużo zdrowia, ale jeżeli będę się utrzymywał do końca podejścia na takim standard, statystycznym zdrowiu początkowym, czyli na tych trzech serduszkach, to nie będę narzekał. Jeżeli mi się uda faktycznie tak utrzymywać, to będzie nie najgorszą opcją. Dobra, pół serduszka, którego, z którym nic za bardzo nie zrobię. Glowbeny, które... Nie no, efekt Feara jest super.
Uuu, Soul Hearcik, cudownie idzie. Móżdżek. Drugi móżdżek. Pieniążki, spoko. Wejdę do sklepu, może jakiś fajny itemek będzie do kupienia. A jak nie, to może kluczyk będzie do kupienia. A nie lubię tych przeciwników. Bardzo niefajny pokój się trafił. Dobrze, że dostałem tego Soul Hearta. Czyli widzicie, widzowie, no. Statystyki nie kłamią. Utrzymujemy się na średnio trzech serduszkach. Dobra, to będzie... To będzie w miarę łatwy pokój. Dobra, tu dobrze tego uniknąłem w miarę. Ło. Dobra. A tu się może trafi Soul Heart jakiś. Jakiś Soul Heart czy coś. Dobra, wyrzucam ostatnią bombę i... O, jest Soul Hearcik. Super, czy jest duża szansa, że... Dobra, tu się schować za tymi. Dobra. Dobra. Wchodzimy do sklepu, w sklepie... Nie, no tylko nie walka z Grydziochem. Dobra. Ale tu jakby dał... O, Steam Sale'a dał. To w sumie spoko, to lepiej nawet. Mm, piguła, której no nie chcę, nie będę brał jakiejś piguły niewiadomego pochodzenia. No i nie ma Soul Hearta. Mogłem jeszcze czaszki powysadzać. Z czaszek się czasami poleci Black Heart. Jest na, jest na to szansa. Dobra, tu ładnie się. Ten, nie no, efekt Feara jest strasznie mocny. Wow, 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 wow. Gdzie jest moja łza? Troszkę się zgubiłem. To na, spoko- na spokojnie muszę te pokoje rozchodzić. Jejku, ja pamiętam kiedyś, widzowie, pamiętam jak pierwszy raz Ludovico wziąłem. Ja tak bardzo nie potrafiłem go używać. Teraz też nie jestem jakiś dobry właśnie, jeżeli chodzi o użytkowanie Ludovico, ale jest na pewno lepiej niż, niż było. Mm, chodzące hosty. No a ty dlaczego nie chcesz papy otworzyć? Dobra. Mm, dobra, ładnie. Tu jest dużo kupy, więc tu dostawię jeszcze kupę i poszukam sobie mm, tego.
Nie, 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 zablokowałem się, ale ja się głupio zablokowałem. O, i tu od wybuchu już dostałem. O, tu już od wybuchu dostałem za pół serduszka. Nie wiem, dlaczego zwykłe glowbeny mi kontaktowe obrażenia zadały na poziomie dosłownie jednego serduszka. No i tu widzicie, widzowie, jak tu Ludovico mi fajnie zrobiło ten pokoik. Friendly ball. Nie, koniecznie chcę, ale za to kupy już sobie jak najbardziej chętnie porozbijam. Jakiś efekt by mi się fajny przydał. Nie narzekałbym, jakbym dostał jakiś ciekawy efekt. No bo samo w sobie Ludovico jest bardzo dobre, przynajmniej... No, ba czy bardzo dobre. Czy są itemy, które bym wybrał ponad Ludovico? Zdecydowanie tak. Czy są synergie, które bardzo niszczy Ludovico? No, też fakt, też fakt. Są synergie, które bardzo niszczy Ludovico. Ale samo w sobie ma genialny potencjał na synergię. Tylko no... O nie, o ty. Paskudo! Tylko mi nie przybomb z lasera. Dobra, gdzie ta paskuda uderzy? Tutaj. Uff. E, Bloodcloth. Nie mam pojęcia, jak działa na Ludovico Bloodcloth. O, po prostu tak miga. No spoko. Okej. Czyli tak jakby co drugi tik, czy co któryś tam tik, nie wiem. To zależnie od tearsów jakoś? Chyba. Yy, Gerglingi to mogę. Gerglingi akurat z Ludovico mogą być troszkę problematyczne. Ale mam duże obrażenia całkiem, więc... I bylebym je dobrze widział w miarę. I wtedy mogę je pokonać tak, że ja ich nie zagruję. Empress. Empress spoko. Dobra, tu się wystarczy dobrze schować. Mm, Boss Challenge Room kolejny, do którego no nie będę chciał wchodzić. Begary. Murzeg. O! O! Piny. Jak zawsze to muszą być piny, te, które mnie zaskoczyć muszą. Nie, to sam wlazłem w tego pina. Co ja robię? Uuu. Ciężko się w te piny jedyne, jednak celuje z tym Ludovico, ale to nie zmienia faktu, że... Ej, Mutant Spider. Mutant Spider jest akurat bardzo fajny z Ludovico. To jest właśnie jeden z tych efektów, które no chciałem. No, mi na bossów z... raz, że mam tak jakby większy, większy, większy ręcz. A tu głupio wbiegłem, to już... No to już sam tak wbiegłem, że się nie dało nie otrzymać obrażeń, ale z, ne z pozytywnych negatywów, jak mi się przez przypadek jeszcze otrzyma obrażeń, czemu to tak dziwnie zaakcentowałem, nie wiem, to wejdę sobie jeszcze do Boss Challenge Roomu, może jakiś H P upik trafi, czy coś. Ja tak w ogóle już mam takie fajne podejście, że ja zapominam o używaniu mojego itemku aktywnego. A nie ma kolców, to się nawet nie mam co bać. Czy tutaj mam Sackhead, Humbling Bundle, kolejny wór. Mam mało zdrowia. No, mam sto procent szans na Devil Room. Mm. Oj, tu jak tu nie dosta-, jak tu nie dostanę obrażeń, to się zdziwię. Zależnie od tego, jaka rączka spadnie. Dobra, spadła tam mniej. Trud... Nie, ciężko się strasznie w piny celuje, widzowie, z tym, z tym itemem. Właśnie z Ludovico. Ale jest dobrze, idzie zaskakująco dobrze to podejście. Staj. Czy ja chcę ryzykować dla Staja? Mm. <laughs> To już bym miał dwa, dwa mnożniki. O nie. O nie. Nie! I się sam wysadziłem. Ja wiedziałem. To się, że to się tak skończy. Niedobrze. Ech. Naobiecywało, naobiecywało to podejście, a stało się jak się stało. Dobra, trzymajcie się widzowie. Pa, pa.